Ten temat Państwa poinformuję.
Ja myślę, że tak. Jeżeli chodzi o ten program Jedno dziecko, jedno drzewo, Państwo dostaliście, no, w jakim celu to robimy, że ten program już ruszył i był inicjatorem tego programu była pani minister Małgorzata Golińska z dyrektorem generalnym Lasów Państwowych z Andrzejem Koniecznym. Natomiast tutaj na terenie naszym województwa zachodniopomorskiego i, i Regionalnej Dyrekcji w Szczecinie ten program został uruchomiony na początku czerwca, akurat nasadzeniami, nasadzeniami w miejscowości
Cerkwica.
Cerkwica, to jest Gryfice, tak? I gmina Gryfice. I od tego momentu, od tego momentu powiedzmy zaczęło się właśnie no, bardzo duże zainteresowanie.
Nie, gmina Karwińska.
Ja jestem akurat mieszkańcem powiatu gryfińskiego i no, tam mam bliższe kontakty i z wójtami, z burmistrzami, z starostą też powiatu gryfińskiego. To wystarczy. W innych gminach ten program czy projekt został naprawdę przez wszystkich włodarzy przyjęty z otwartymi ramionami. Dlatego też, że często na poziomie gmin czy powiatów no, krążą różnego rodzaju opinie, aczkolwiek muszę powiedzieć, że właśnie ja to widzę całkowicie odwrotnie, że właśnie w tych małych gminach, tak, i, i czy nawet na poziomie powiatów to te zrozumienie leśnictwa i potrzeby sadzenia drzew, nawet pojedynczych, jest bardzo duże. Gorzej jest, i to zresztą różnego rodzaju badania statystyczne wykazują, jeżeli gdzieś tam głębiej sięgamy w tereny zurbanizowane czy wysoko zurbanizowane, to jest mniejsze zrozumienie działań lasów, leśników i też różnego rodzaju opinie bardzo krzywdzące wobec leśników i niewłaściwe ukazują się. Zawsze, gdy dochodzi do rozmów merytorycznych, no to wtedy ci wszyscy ludzie, albo myśmy nie wiedzieli. Tak? Wymienimy się.
Oczywiście. Dziękuję bardzo.
Nie byłem świadomy tego, co mnie tam czeka. I już w tym roku tak naprawdę...
Bym prosił o przełożenie tego, co dla pana zostawi koncesji.
Aha.
To elegancko. Albo tutaj.
Mhm.
Również.
Dziękujemy bardzo za inicjatywę.
Też dziękuję bardzo.
Pana wójta gminy Radowo Małe. Mam dzisiaj spotkanie z sołtysami. Ja też przepytam, co robić, nic zrobić przy